Witajcie ponownie. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o absolutnych fundamentach, czyli trzech filarach analizy behawioralnej: klastrach, linii bazowej i kontekście. Omówiliśmy też sygnały płynące z twarzy, skupiając się na oczach i ustach. Dziś pójdziemy o krok dalej. Nasze ciało nieustannie prowadzi swoją własną rozmowę. Jego postawa, gesty i ruchy zdradzają nasz poziom pewności siebie. Zdradzają nasz poziom stresu i nasze prawdziwe, często głęboko ukryte intencje, których nie chcemy zdradzać naszymi słowami. Gdy stoimy pewnie, obiema nogami mocno na ziemi, komunikujemy siłę, stabilność i pełną kontrolę nad całą sytuacją. Ale co się dzieje, gdy nagle zaczynamy się chwiać, przenosząc ciężar z jednej nogi na drugą w rytmiczny sposób? Nasz mózg, często bez naszej świadomości, przechodzi w tak zwany tryb walcz lub uciekaj. To jest pierwotny instynkt. W obliczu realnego lub wyimaginowanego zagrożenia lub po prostu silnego stresu, nasze ciało podświadomie przygotowuje się do gwałtownego ruchu. Przygotowuje się do walki lub do ucieczki. To kołysanie się to właśnie ten prastary mechanizm w akcji, sygnał gotowości. Jeśli osoba, która zazwyczaj stoi nieruchomo jak posąg, nagle zaczyna się chwiać podczas odpowiedzi na trudne dla niej pytanie, to jest to dla nas silny sygnał, że czuje się niepewnie, zagrożona i jej umysł jest w stanie podwyższonej gotowości. Gdy czujemy się zagrożeni, instynktownie chronimy nasze najwrażliwsze części ciała – szyję, klatkę piersiową oraz nasz brzuch. Uniesienie podbródka może być gestem wyzwania, ale często jest też nieświadomą próbą stworzenia fizycznej bariery między nami a zagrożeniem. Z kolei lekkie pochylenie się do przodu i uniesienie ramion to klasyczna postawa obronna, którą znamy ze świata zwierząt. Jeśli na sam dźwięk niewygodnego tematu ktoś momentalnie usztywnia się, unosi podbródek i zaczyna się nerwowo chwiać, jego ciało w tym momencie krzyczy: nie chcę o tym rozmawiać, czuję się bardzo mocno atakowany i muszę się bronić. Kierunek naszego ciała jest jedną z najbardziej szczerych i wiarygodnych form mowy ciała, ponieważ bardzo trudno jest go kontrolować. Nasze stopy i nasz tors zazwyczaj kierują się dokładnie tam, gdzie chcemy iść, gdzie podąża nasza uwaga i intencja. Jeśli rozmawiasz z kimś, kto utrzymuje z tobą pełny kontakt wzrokowy, ale jego ciało jest już obrócone w stronę drzwi, to znaczy, że mentalnie już zakończył z tobą rozmowę i chce jak najszybciej odejść. To niewerbalny sygnał. Skończmy już. Nasze ręce są niesamowitym, wszechstronnym narzędziem komunikacji. Mogą podkreślać nasze słowa, malować w powietrzu obrazy lub zdradzać niepokój. Ilustratory to gesty, które ilustrują to, o czym mówimy.
Pokazujemy rękami, jak duża była ryba, którą wczoraj złowiliśmy. Albo uderzamy otwartą dłonią w stół, by podkreślić wagę wypowiadanych przez nas słów. Są świadome i zsynchronizowane. Narratory są bardziej subtelne i często zupełnie nieświadome. To gesty, które opowiadają o tym, co dzieje się w głowie. Wyobraźmy sobie, że ktoś mówi o potrzebie szerszego spojrzenia na sprawę i jednocześnie jego dłonie powoli rozchodzą się. Rozchodzą się na zewnątrz, jakby malowały w powietrzu szeroką perspektywę. Ten gest nie jest związany z jednym słowem. Jest on związany z całą koncepcją. Zdradza nam on proces myślowy osoby, która go wykonuje w danym momencie. Wzruszenie ramionami to klasyczny gest oznaczający nie wiem, nie obchodzi mnie to lub nie mam na to żadnego wpływu. Jest to bardzo czytelny sygnał wycofania i braku pewności siebie. Jeśli ktoś mówi coś z pozorną pewnością siebie, ale jednocześnie lekko wzrusza ramionami, to mamy do czynienia z kolejną, bardzo wyraźną sprzecznością między słowami a ciałem. Uniesione dłonie z otwartą wewnętrzną stroną skierowaną do rozmówcy to uniwersalny, zrozumiały na całym świecie gest stop. Kiedy ktoś unosi obie dłonie w ten właśnie sposób, zanim jeszcze zacznie mówić, podświadomie próbuje zatrzymać nadchodzące pytanie. Próbuje zatrzymać konfrontację. To niewerbalny krzyk, który mówi dość, nie chcę o tym rozmawiać, zostawcie mnie w spokoju. Kiedy czujemy się komfortowo i bezpiecznie, nasze dłonie są zrelaksowane, otwarte i miękkie. Ale w sytuacji konfliktu lub stresu palce często napinają się i zginają, tworząc kształt przypominający szpony. To bardzo defensywny, a nawet agresywny gest. Wskazuje on na wewnętrzne napięcie i gotowość do konfrontacji. To sygnał, że osoba czuje się bardzo niekomfortowo. Poprawianie włosów, gładzenie krawata, strzepywanie niewidzialnych pyłków z ubrania. To są tak zwane czynności przeniesione, czyli adaptery. Kiedy czujemy się nieswojo, niepewnie lub nagle znajdujemy się w centrum uwagi, nasz mózg przekierowuje tę nerwową energię. Przekierowuje ją na czynności związane z dbaniem o wygląd. To jest nieświadoma próba odzyskania kontroli i uspokojenia się. Kobiety z długimi włosami często odgarniają je z szyi. To może być gest pielęgnacyjny, ale też gest wentylacyjny. Pod wpływem silnego stresu temperatura naszego ciała rośnie, a odsłonięcie szyi pomaga się ochłodzić. To sygnał dyskomfortu. To, co mówimy, jest równie ważne jak to, w jaki sposób to mówimy. Słowa mogą kłamać i oszukiwać, ale sposób ich wypowiadania, melodia głosu i tempo mowy często zdradzają prawdę, której nie chcemy ujawnić. Dysfluencja mowy, czyli zaburzenie jej płynności.
Jeśli ktoś, kto normalnie jest elokwentnym mówcą, nagle zaczyna się jąkać, zacinać, mylić słowa i używać licznych wypełniaczy typu y, e, to jest to dla nas potężny sygnał alarmowy. Sygnał, że jego mózg jest przeciążony. Musi jednocześnie konstruować kłamstwo, monitorować reakcję rozmówcy i tłumić prawdę. Do tego dochodzi kontrolowanie własnych emocji. To ogromny wysiłek poznawczy, który często prowadzi do załamania płynności mowy. Pamiętajmy o złotej zasadzie. Kluczowa jest zmiana w stosunku do ustalonej wcześniej, indywidualnej linii bazowej danej osoby. Werbalna gimnastyka i przekierowania to prawdziwa, wyrafinowana sztuka unikania odpowiedzi na niewygodne, trudne dla nas pytania. Zamiast odpowiedzieć na zadane pytanie wprost, osoba wprowadzająca w błąd stosuje jedną z kilku bardzo skutecznych taktyk. Na przykład odpowiada na inne pytanie. Pytanie brzmi, czy na liście były znane nazwiska? Odpowiedź: ścigamy wszystkich przestępców. Zauważyliście? Odpowiedź jest pozornie na temat, ale kompletnie ignoruje sedno pytania, czyli konkretną listę i konkretne nazwiska. Inna taktyka to atak na pytanie lub pytającego. To jest agresywna taktyka obronna, często nazywana gaslightingiem. Czy my wciąż rozmawiamy o tym facecie? Po tylu latach? Mamy przecież o wiele ważniejsze problemy w kraju. Celem jest sprawienie, by pytający poczuł się głupio, niekompetentnie i by wycofał się z dalszego drążenia niewygodnego tematu. To klasyczny manewr opisany przez byłych agentów C I A. Gdy jesteś przyparty do muru faktami, zaatakuj wiarygodność drugiej strony. Kolejna taktyka to całkowita zmiana tematu. Pytanie dotyczy śledztwa, a odpowiedź nagle skupia się na innej udanej operacji. To próba odwrócenia uwagi i zbudowania pozytywnego wizerunku, który ma przykryć niewygodną prawdę. To oświadczenie z C V. Nie mogę obronić się w tej kwestii, więc opowiem wam, jaki jestem wspaniały w innych niezwiązanych z tym dziedzinach. Dobór słów jest niezwykle ważny i odkrywczy. Osoby mówiące prawdę używają prostego, bezpośredniego, jednoznacznego i klarownego języka. Osoby wprowadzające w błąd często uciekają się do języka skomplikowanego, nieprecyzyjnego i pełnego luk oraz niedopowiedzeń. Zwróćcie uwagę na pozornie niewinne słowa, tak zwane kwalifikatory. Raport mówi, nie znaleziono obciążającej listy klientów. Dlaczego dodano słowo obciążającej? Czy to sugeruje, że znaleziono jakąś inną listę, która według autorów nie była obciążająca? To jest bardzo subtelna, ale niezwykle ważna furtka, którą zostawia sobie osoba mówiąca.
Szczera odpowiedź brzmiałaby inaczej. Brzmiałaby: nie znaleziono żadnej listy klientów. Koniec, kropka. Dodatkowe słowo zawsze powinno wzbudzić naszą czujność i uwagę. Czasem ktoś mówi coś, co jest ewidentnie nieprawdą lub sprzecznością, a potem próbuje to w jakiś sposób ratować. Przejęzyczyłam się, miałam na myśli, kontra mówiłam o. To jest subtelna, ale kluczowa dla nas analityczna różnica. Pierwsze stwierdzenie przyznaje się do błędu w sformułowaniu. Drugie próbuje przepisać historię, twierdząc, że od początku mówiło się inaczej, nawet jeśli nagranie dowodzi czegoś zupełnie przeciwnego. To jest próba narzucenia swojej własnej interpretacji faktów i zdarzeń. Użycie cudzysłowu w mowie, czyli pokazanie palcami gestu cudzysłowu. Kiedy ktoś mówi o liście klientów, wykonując ten gest, dystansuje się od tych słów. To tak, jakby mówił, to jest to, co wy nazywacie listą klientów, ale ja? Ja się z tym określeniem nie utożsamiam, to wasze słowa, nie moje. To kolejna forma dystansowania się od niewygodnej prawdy. Dziękuję, że wytrwaliście ze mną do końca. Do zobaczenia w trzecim, finałowym odcinku.